Dzień dobry. Dziś Eter T V w ostrym programie. Tematem dzisiaj będą promienie śmierci, różne metody służb na niszczenie ludzi, a także jak działa system. Czyli będzie ostro dzisiaj, oczywiście z dowodami. Tu widzimy dzisiaj będziemy mieć kombinezon, oczywiście później go pokażę. Jest to specjalny, bardzo ciężki. Jest tam kilka warstw ochronnych przed promieniowaniem. Jest to kombinezon grup szturmowych, wykorzystywany, kiedy następuje atak na dany obiekt. Oczywiście nazywają zawsze wszystkich terrorystami, ale też są też ataki na zwykłych ludzi. Także wtedy taka grupa ubiera się w taki kombinezon, jest ona chroniona przed tym promieniowaniem puszczane z różnych samochodów, dronów, radarów. Także temat będzie naprawdę ostry. Są to rękawice, wszystko będzie pokazane. Ja się później, ja się później w to ubiorę. A zanim przejdziemy do tematu, opowiem wam wesołe historie. Eter miał włam do domu leśnego swojego. Także oczywiście nic nie ukradli, tam niewiele jest, ale powiem wam raczej, kto, kto zrobił ten włam. No. E, zapomnieli zamknąć drzwi. No, pewnie robili jakąś rewizję ze służb. Pozdrawiam tych chłopaków, co to robili. Ale pamiętajcie, jak zrobicie jakiś włam do kogoś, montujecie jakieś urządzenie albo coś, to po prostu zamknijcie drzwi. Ja wiem, że moje drzwi ciężko <laughs> zamknąć, bo tam trzeba coś przycisnąć, ale po to macie kamery, żeby to sprawdzić i dopilnować. Także zrobiliście bawoła, panowie, nie wiem, zarabiacie po dziesięć tysięcy złotych, a takie bawoły robicie. Także do poprawki, panowie, do poprawki. A powiem jeszcze drugi wesoły numer. E, niedawno mi się zepsuł samochód. Biorę, wyje- chcę wyjechać spod domu, nagle nie odpala. No. Pokazuje mi się na czujnikach. Czek, jakieś tam się włączyły. Brak za-, za-, zasilania zostało uszkodzone. Wtryski, popatrzyłem na instrukcję, co to może być. No po prostu cały układ elektroniczny mi padł. Myślę, kurde, no jadę do serwisu. Zobaczyłem, gdzie jest najbliższy serwis. Zaholowałem go na linię, <laughs> jakoś dojechałem, daleko nie było. No mówię, panowie serwisu, samochód mi nie odpala. Oni, dobrze, sprawdzimy, nie ma sprawy, tam spisali mnie. Oddałem samochód, trzymam pięć dni, sześć trzymają, siedem, dzwonię. Panowie, no co z moim samochodem? Nie, to mamy jakiś problem, bo musimy zdiagnozować, no po prostu to nie wiemy, co tam jest za bardzo. Myślę, normalna sprawa, ale kiedy samochód już trzymają dziesięć dni, a ja dzwonię i oni mi nie mogą wytłumaczyć, no to już się zrobiło podejrzane.
Sprawdziłem tą firmę. Tutaj pokażę na dole napis, jak, także jeżeli to jest salon, prowadzą też salony nowych samochodów, mają też serwis Forda i Suzuki. Także myślę, no coś tu nie gra, no ta firma. A potem się okazuje, że gdzie oddałem samochód, to firma produkuje samochody pancerne dla wojska, przezbraja samochody cywilne do celów służb specjalnych, opancerza je, robi też karabiny pneumatyczne kierowane na joysticki lub elektronicznie. Także cholera, dałem samochód do cudownej firmy, no ale odebrałem, idę go odebrać. Dopiero się później dowiedziałem, że ta firma ma takie koneksje ze służbami. Ale wchodzę do tego salonu, się pytam, jak tam samochód mój, co się stało, no ile płacę. Wiecie, co się stało z moim samochodem? Teraz będziecie w szoku. Nic, nie było awarii. Powiedzieli mi, że nie było awarii. Nic się nie stało, żebym po prostu wesoło żył. A pytam się, to ile mam płacić? Nie, nie, nic pan nie płaci, tylko to, co za podłączenie za kompu- do komputera. Panowie, no zobaczcie, jakie są serwisy w Polsce. Także można <laughs> powiedzieć, że za darmo robią samochody, naprawiają. Także widzicie, kanał Eter T V też ma przygody. Nie jest tak pięknie, jak każdy myśli, nawet prowadzić ten banalny kanał Eter T V. No ale wchodzimy dalej. Są pewne organizacje w Polsce, które zajmują się gnębieniem ludzi przez różne promienie, lasery. A, pamiętajcie, że lasery też istnieją takie specjalne, kierowane. One też są kierowane na różnych ludzi, jeżeli jest demonstracja, czyli manifestacja jakaś organizowana. Laser kierowany jest w stronę głowy. Może on mm, powiększyć temperaturę ciała lub mózgu, mogą być omdlenia, mogą być uszkodzenia oczu. Także to wszystko jest realne, ale mucha mnie zaatakowała. Także to jest pewnie znów agent. <laughs> Także wszystko to jest realne, to co, to co mówię i sprawdzone. Nie będę mówił różne opowieści, które ja osobiście nie sprawdziłem z, z różnych źródeł. Fala dźwiękowa, też pamiętacie, że Tusk kupił różne fale, takie samochody montowane z radarami od Amerykanów, które mogą dane demonstracje niszczyć. Także może wprowadzać strach, obłęd u ludzi, ucieczkę, panikę. Te same, te same były Promienie, tak zwane radary w wojnie z Irakiem, gdzie całe armie poddawały się w panice. Także Husajn oberwał przez tą broń bardzo ostro w dziewięćdziesiątym pierwszym roku i później w drugiej wojnie irackiej. Także to jest wszystko realne. Nikt nam o tym nie mówi. Też tutaj teraz pokażę Wam, nie są to sprawdzone stuprocentowo zdjęcia, jak znaczą się jednostki polskie, ale proszę zwrócić uwagę na pająka w sieci, czyli oni są tym pająkiem, a sieć to jest oczywiście radary, wiązki, które mogą opanować i łapać danego klienta lub armię, cokolwiek, lub dane miasta. Także montowane też są dziwne skrzynki na terenie miast. Pamiętacie też sprawę telekomunikacji polskiej, że francuska firma Orange kupiła to, choć wiedziała, że wchodzi telefonia komórkowa, że ta firma dużo straci, a jednak firma Orange zainwestowała. Tam oczywiście nie zainwestowała. <laughs> Można powiedzieć, że zwrot kosztów był w trzy miesiące zakupu te telekomunikacji polskiej, ale przede wszystkim firma Orange kupiła złącza i kable wkoło miast. Są to różne skrzynki, możliwości montowania skrzynek, także mają potężny wpływ na nasze zdrowie. Także jest to wykorzystywane w wojnie psychologicznej, czyli elektronicznej z Polakami. Także idziemy dalej z tym tematem, bo teraz przedstawię coś takiego, co też wiem. Jest to tak zwany projekt, się nazywa w służbach NATO mówią Kaptur. Jest to podłączenie, nie wiem jak dokładnie to technicznie działa, czy to działa na poziomie implantów, czy fali mózgowej. Fala mózgowa człowieka jest każda inna dla każdego, to jest jak odcisk palca. Można nadawać bezpośrednio do głowy i odbierać informacje również z głowy. Nie wiem, czy teraz technologicznie potrzeba do tego implantów, ale na pewno są montowane. Czyli na przykład dany żołnierz lub dany osobnik lub żołnierz służb specjalnych dostaje informację do głowy, co ma zrobić, na co ma uważać, czyli można powiedzieć, ma w sobie taki instynkt. Ten instynkt jest dawany elektronicznie za pomocą dronów, zwiadu elektronicznego, także taki żołnierz będzie strzelał w dany punkt, nie będzie wiedział jak, będzie też mógł te informacje przekazywać dalej do głównego komputera sztabowego, który będzie kierował walką. Także dany żołnierz już wie, co ma zrobić na polu walki, nie musi spotykać się z dowódcą lub z jakimiś tam z, ze sztabami. Także jest to naprawdę bardzo projekt technicznie skomplikowany, ale jednak na tyle y, mm, już stary, że armia polska to testowała na swoich żołnierzach. Także naprawdę to działa. Mogę Wam zagwarantować, że ten projekt jest sto procent wiarygodny i mówione przeze mnie informacje są pewne. Ale wróćmy do organizacji tych, gdzie gnębią tych ludzi. Oni tam się zrzeszają w różne takie grupy. Czyli na przykład oni słyszą głosy, jakieś tam są gnębieni. Niektórzy mówią, że są przypalani przez pewne fale, jakieś promieniowania na ich dom. Ja patrzyłem na... To jest tak. Większość tych ludzi, którzy tak twierdzi, w rodzinach mają schizofreników i różnych objawy chorobowe, również samobójców. Nie wiem, czy to jest przypadek, ale większość tych ludzi nie jest dla mnie wiarygodnych. I to mówię naprawdę z ciężkim sercem, choć jestem czasami zwolennikiem, zwolennikiem teorii spiskowych. Także naprawdę osiemdziesiąt procent tych ludzi w tych organizacjach twierdzę, że są to ludzie chorzy. To jest normalna rzecz, schizofrenicy słyszą głosy, słyszą rozmowy z diabłem, rozmowy ze świętymi, nawet niektórzy mają możliwość rozmów z trzecim wymiarem. Także to jest normalna rzecz. A druga sprawa, też sprawdzałem osoby, które są, nie mają w rodzinach, że tak powiem, wariatów. Ich pokolenia są bardzo genetycznie zdrowe, a jednak te gnębienie jest na nich robione. I naprawdę takimi przypadkami chyba się zajmę w przyszłości. Także może ktoś dyskretnie da mi, jak to mówią, głos, yy, udzieli wywiadu, choć naprawdę nie chcę, bo trzeba naprawdę tych ludzi chronić, a takie organizacje, które mm, tworzą pewien, pewien taki zbieranie tych ludzi, a nie mogąc dać im ochrony w żaden sposób, bo wiem z pewnego źródła, że nie mają oni ani sprzętu, ani możliwości, ani nawet diagnozy, czy ktoś jest zaimplantowany, czy ktoś jest atakowany przez te fale. Także myślę, że większość tych organizacji jest po prostu przez służby. Patrzą po prostu, czy mm, jeżeli ktoś się zgłosi, dlaczego się zgłosi, jak wyczaił, że jest y, atakowany przez te promienie, czy przez służby. Także myślę, że ja bym nie polecał się zapisywać do tych organizacji jakichś dużych, które każdy zna, a organizować się w też małe grupy i tak sobie pomagać informacyjnie.
Ale jak to mówią, eter gada i gada dzisiaj, a tu trzeba, jak to mówią, dowodów. Zaraz, uwaga, przebiorę się w mundur, uwaga. I już eter się przebrał. Także pokażę Wam to wszystko, jak to wygląda. Jest to naprawdę bardzo taki ciężki mundur. Nie jest to lekkie. Można powiedzieć, przypomina trochę wielowarstwowe różne siateczki, bardzo grube. Mundur powstał w latach siedemdziesiątych, projekt główny. W osiemdziesiątych zaczęli go produkować, był bardzo tajny. Także w latach dziewięćdziesiątych już został wycofany i weszły nowe, mniej takie bardziej dyskretne mundury, gdzie można y, dawać je w odzież cywilną, w kurtki, w spodnie. Także tu jest taki jeszcze pierwsze jego próby. Jest to też, są rękawice do tego. Także naprawdę jest ochrona niesamowita. Można powiedzieć, człowiek jest bardzo podobne mundury będę pokazywał też do obsługi, to też w Rosji mieli do obsługi radarów. Także wiązka, kiedy idzie na grupę szturmu. A, wspomnę jeszcze. Mundur się nazywa Kokon, także bardzo dobra nazwa. Kokon zawsze chroni właściciela i larwę. Także idealna nazwa projektowa. Także w tym mundurze grupa szturmowa atakowała. Także kto takiego munduru nie miał w, w czasie szturmu, był narażony na natychmiastowe omdlenie, zawał lub inne objawy jakieś śmiertelne. Także jak widać, bo musimy dać morał filmu, także jak widać, wszystko to jest realne. Niekiedy co mówią plotki, legendy o różnych rzeczach, których nam nie mówią, a realnym dowodem jest ten mundur z lat osiemdziesiątych. Także zobaczcie, wyobraźcie sobie, co się działo w latach osiemdziesiątych, że żołnierze grup szturmowych antyterrorystycznych mieli takie umundurowanie. To jest jeszcze z kapturem, potem jeszcze, o widzicie, tu jest jeszcze kaptur do tego, żeby chronić głowę. Także naprawdę dzieje się w, w służbach wojskowości. Myślę, że ten dowód będzie dla ludzi, którzy tak zwanych niedowiarków, że coś takiego się dzieje. Pokażę też zdjęcia, będę przerzucał zdjęcia w czasie filmu, żeby każdy mógł sobie popatrzeć. Jest taka siateczka, na pewno to zobaczycie na zdjęciach. To jest wielowarstwowe, bo tu są kilka warstw tych tych siateczek różnych ochronnych. Także naprawdę, no, dzieje się, dzieje się w tym świecie. Nie mówią nam o tym, ale mam nadzieję, że eter choć w małym stopniu ujawnił malutką tajemnicę, żebyśmy byli bardziej świadomi, na co jesteśmy narażeni. Także trzymajcie się, do zobaczenia w następnym odcinku. Mam nadzieję, że znów uda mi się trafić na jakiś trop. Teraz jeszcze sprawdzam podziemne miasta, różne wątki tej tematyki, bo tematyka jest naprawdę ważna. Pamiętajcie, widziałem, że tam niektórzy kłócą się, jakie tam będą e, możliwości tego resetu, jaki kataklizm. Pamiętajcie, to nie jest tak ważne, jaki będzie powód. Czy to będą jakieś promieniowanie, czy to będzie e, przebiegunowanie, czy to będzie meteor, jakiś meteoryt, jakaś asteroida lub spadające na Ziemię. Choć ja jestem za asteroidami, także jakimiś spadającymi, ale nieważne to. Ważne, że miasta podziemne są robione, o tym zrobię następny odcinek. Także trzymajcie się, będzie się działo i najważniejsze, pozdrawiam też wszystkich ludzi niesłyszących na tym kanale. Także pozdrawiam Was, oglądajcie w różnych programach, które transformują moją mowę. Także hej, do zobaczyska.